Witam wszystkich w drugiej części naszego kursu na temat Visual Basica w Excel. Visual Basic posiada narzędzia do tworzenia złożonych okien dialogowych, ale jeżeli chcemy szybko utworzyć proste okno komunikatu, z pomocą przychodzi nam funkcja MsgBox, msgbox. Funkcja ta wyświetla okno dialogowe z jednym lub więcej przyciskami i czeka na reakcję, po czym zwraca wartość i ta wartość jest typu integer, określająca, który przycisk został naciśnięty. Tutaj mamy przykład prostej funkcji, która nas przywitała, czyli wyświetlamy yy, witam wszystkich przy pomocy msgbox. I teraz mamy składnię msgboxa, jak ona wygląda. Tutaj mamy, co możemy dodać, jakie opcje są dla składni tej funkcji, czyli określić, jakie przyciski mają się pojawiać, jaki typ okna, no i co ma być rezultatem takiego zapytania. Teraz pokażę, w jaki sposób wykonać zapis funkcji msgbox, aby pojawiło się okienko z informacją, że witam wszystkich, dziś dowiemy się więcej na temat funkcji msgbox. I tutaj widzimy efekt już funkcji msgbox. Było to proste okienko z informacją. Teraz pokażę, w jaki sposób podzielić napis w message boxie na dwie linijki. No i tutaj mamy linia pierwsza, łączymy to z ciągiem znaku dziesiątego i linia druga. Czego efektem, o, mały, mała pomyłka, musimy zmienić znak połącz, apostrof, jest OK. I drugi rodzaj, w jaki sposób moglibyśmy to samo wykonać? Mamy linię pierwszą i łączymy to przy pomocy polecenia Visual Basic New Line, linia druga w innym stylu. No i zobaczmy, jaki to efekt przyniesie.
Ok, uruchamiamy makro. Pojawiło się nam pierwsze okienko msgbox, linia pierwsza, linia druga. I jest linia pierwsza, linia druga, ale inaczej. Także już wiemy, że nie ma ograniczeń dla nas w message boxie, jeżeli chcielibyśmy w dwóch liniach zaprezentować nasz napis. Ok, przejdźmy do trzeciego pomysłu na message boxa. Tutaj połączymy komunikat łącznie z wartością z komórki A jeden. Czyli załóżmy, że mamy jakieś makro, które oblicza nam coś i wstawia wartość do komórki A jeden. Chcielibyśmy, żeby pojawiło się okienko dialogowe, dzięki któremu będzie podane, że wartość z komórki A jeden to. I teraz w komórkę A jeden wstawimy sobie cyfrę dwanaście, liczbę dwanaście. I jest wartość z komórki A jeden to dwanaście. O, nie daliśmy spacji, zaraz poprawimy to. I już mamy ładne okienko dialogowe z dwunastką, która została zaczytana z A jeden. A teraz co jeżeli chcielibyśmy za, zakres wziąć? Pojawia nam się tutaj taka typowa jakby matryca dwuwymiarowa od A jeden do A pięć i na to też jest sposób, żeby za-, zamieścić wszystko, co jest w danym zakresie, żeby zostało wyświetlone w message boxie. Jedyne, co musimy zrobić, to zamienić tą matrycę dwuwymiarową, tablicę, przepraszam, dwuwymiarową na tablicę jednowymiarową. Tu używamy Join Application WorksheetFunction Transpose Range i tutaj podajemy zakres, po czym damy informację, żeby po każdym, po każdej wartości pojawiał się nam znak C H R dziesięć, czyli nowa linia. Okay. O, gdzieś jeszcze błąd zrobiliśmy. A, value. Nie podaliśmy jeszcze wartości value. Okay. Value. O, teraz już powinno być OK. I mamy bardzo ładnie wyświetlony zakres, który chcieliśmy w message boxie.
Także jak widzimy, msgbox ma wiele opcji i tutaj łączenie ich z innymi funkcjami Visual Basica nie stanowi problemu. Okay, i mamy kolejny przykład. Zdefiniujemy sobie zmienne com, styl i tytuł. Następnie wpiszemy do nich wartości, a następnie pokażemy, w jaki sposób można dużo krótszą składnią takiego message boxa wywołać. Okay. Czy jesteś zadowolony ze swoich zarobków? Któż jest? <laughs> Okay. W stylu określimy, jakie dokładnie parametry ma mieć ten message box, ponieważ oprócz tego, że można zdefiniować, co jest napisane, możemy zdefiniować, jakie przyciski pojawią się, tudzież jaka ikonka pojawi się przy samym message boxie. Okay, tu określamy, że pojawi się tak i nie. Będzie to okienko typu informacyjnego i z defaultowym guzikiem, który będzie zaznaczony, będzie to guzik pierwszy. Okay, i tytuł. Tytuł będzie to wzmianka tutaj na samym górze okienka, która będzie nam określać, jak to okienko się nazywa. Nazwijmy je kierownik. No i teraz piszemy już krótszą składnią. MsgBox kropka com styl tytuł. Czyli wszystkie zmienne, które są potrzebne do message boxa, zawarliśmy sobie wcześniej już je definiując. OK. I sprawdźmy. I mamy, czy jesteś zadowolony? Widzimy tutaj taką niebieską ikonkę z napisem i. OK. A teraz taki mały bonus. Otóż możemy sobie message boxa i jego wartość ustawić również jako zmienną. Czyli mamy, że odpowiedź jest równa message boxowi i potem wartość tej odpowiedzi zapiszemy sobie do komórki. Niech to będzie komórka B jeden. Czyli range B jeden value równa się O D P. W tym momencie, jeżeli naciśniemy konkretny przycisk, jego wartość zostanie zapisana, zapisana do komórki. I sprawdźmy, jak to działa. Mamy komórkę B jeden, widzimy, jest pusta. Uruchamiamy makro. Czy jesteś zadowolony z swoich zarobków? Tak, no, pojawiła się cyferka sześć. Cyferka sześć odpowiada przyciskowi tak. Teraz wybierzemy nie. Powinna pojawić się siódemka. Jest siódemka. Czyli w zależności jaki przycisk naciśniemy, taką wart-, taka wartość pojawi się w komórce B jeden. OK. I to wszystko message boxem.
Kolejną z funkcji, którą możemy zastosować w MessageBoxie, y, będzie wyświetlanie informacji o zdarzeniach w systemie, które się pojawiły. I tutaj napiszemy takie krótkie makro tworzące nowy arkusz i MsgBox będzie nam zwracał informację, jak, y, jaka jest nazwa tego nowego arkusza. Ok, definiujemy worksheet, line finish, czyli też to, co moglibyśmy pod C H R dziesięć znaleźć. No i okienko typu information plus Visual Basic OK Only, czyli tylko i wyłącznie przycisk OK nam się pojawi. Tak jak wcześniej mogliśmy określić, że był przycisk tak i nie, tak tutaj tylko i wyłącznie przycisk OK, czyli robimy z tego stricte okienko informacyjne. Czyli coś się wydarzyło. Eee, pam, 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 pam. A, znaki końca linii. Zaraz sobie zmienię składnię tutaj. I już nam zadziała. No, dodano nowy arkusz, siódemka. OK. Jeszcze raz dodano nowy arkusz osiem. I OK. OK, teraz taka garść krótkich informacji. To, co pisałem o tych wartościach, czyli dla stałych Visual Basic OK Only, czyli wyświetla tylko przycisk OK, wyświetla przycisk OK i anuluj, wyświetla przycisk przerwij, ponów i ignoruj, tak, nie, anuluj. Wszystko tutaj macie opisane, jakiej wartości należy użyć, żeby się pojawiło. A co w rezultacie? W rezultacie dostajemy takie wartości. Jeżeli naciśniemy przycisk OK, pojawi się jedynka, cancel dwójka i tak jak mieliśmy yes, no, czyli szóstka, siódemka, ignore piąteczka i całą resztę.
Okay. I na zakończenie takie jedno makro z zapytaniem. <coughs> Chciałbym pozdrowić Was wszystkich, to przede wszystkim, a po drugie yy, chciałbym zadać Wam taką zagadkę. Jaka długość jest maksymalna ciągu dla funkcji msgbox? Hmm? Jak myślicie? No, tysiąc dwadzieścia cztery znaki. A teraz konkurs dla Was, takie pytanie. Jeżeli powiecie mi, dlaczego tysiąc dwadzieścia cztery znaki, dla osoby, która powie, przygotuję jakąś fajną nagrodę. Odpowiedzi w komentarzach. Okay. I zobaczmy, jak to się nam wyświetli. Pozdrawiam Was wszystkich. Trzymajcie się. Hej!